Przed spotkaniem dwunastej kolejki oba zespoły sąsiadowały ze sobą w tabeli P L S pierwszej ligi, a dzielił je dystans zaledwie dwóch punktów. Na parkiecie hali Radomskiego Centrum Sportu było widać jednak przepaść, jeśli chodzi o poziom sportowy. Krakowianie bardzo mocno odstawali od gospodarzy. Dwa pierwsze sety to kompletna dominacja Czarnych i ich wygrany do szesnastu i siedemnastu. W trzeciej odsłonie w szeregi Radomian wkradła się dekoncentracja i mało brakowało, a krakowianie przedłużyliby to spotkanie. Finalnie jednak Czarni wygrali do dwudziestu dwóch, a w całym meczu trzy do zera.
Zagraliśmy dwa pierwsze sety bardzo dobrze. Popełniliśmy jeden błąd w ataku, w zagrywką też graliśmy dosyć poprawnie, mieliśmy dobry ten wskaźnik asów do błędów, zagraliśmy bardzo fajnie blok obrona. Trzeci set też zaczęliśmy w miarę nieźle, bo mieliśmy chyba szesnaście dziesięć, jak się nie mylę, wysokie prowadzenie. No i niestety tutaj wdarło się chyba duże rozluźnienie i mówię, tak jak powiedziałem, przez dwa pierwsze sety jeden błąd w ataku, a w secie trzecim pięć błędów w ataku. No i mówię, no takie sytuacje na pewno nie, nie mogą się zdarzać, bo to był, mówię, młody, młody zespół i tego, tego nie wykorzystał, pomimo żeśmy mu bardzo mocno rękę podali. Natomiast z innym przeciwnikiem może to się niestety inaczej skończyć.
Siatkarze Czarnych Radom w końcu wydostali się ze strefy spadkowej P L S pierwszej ligi.
Znaczy mówię, no na pewno jest, naszym celem jest poprawa gry. To jest jakby główny, główny cel, że musimy poprawić naszą grę, musimy wyeliminować e, maksymalnie ile się da błędy w zagrywce, błędy w ataku e, i wtedy będziemy mogli, mogli realnie mówić o celach. Na pewno naszym celem jest e, zakwalifikowanie się do ósemki i to nie tylko po to, żeby się zakwalifikować, tylko żeby w tej ósemce też e, powalczyć, ale żeby do tego, do tego doszło, to mówię, dużo, dużo pracy i maksymalna eliminacja własnych błędów.
Dla Czarnych był to ostatni domowy pojedynek w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Teraz przed nimi aż cztery starcia wyjazdowe z rzędu.